Hejka, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w dzisiejszym odcinku będziemy się pakować kosmetyczkę do Austrii, więc jeśli Wam się spodoba, zostawcie łapkę do góry i suba na kanale, żeby być wszystkim na bieżąco. Okej, teraz przejdę, pokażę Wam, do czego będę wszystkie moje kosmetyki pakować. Jest to taka superowa kosmetyczka ze Stitchem. Używam jej, jak pakuję kosmetyki do Intermatu, nie internetu. Ja kupiłam ją w Simsayu za 25 zł. Była taka superowa właśnie kolekcja. Teraz w sumie, kiedy to nagrywam, jest już pewnie świąteczna kolekcja, ale po świętach może te kosmetyczki ze Stitchem wrócą, więc to... I pierwszymi dwoma rzeczami będą to podkłady. Jeden mam z Mam, a drugi mam, kupiłam trzy nowe rzeczy w ogóle dzisiaj w Rossmannie. To jest właśnie jedna z nich. I to jest podkład z Eveline Cosmetics, numerek 05. A nam, powiem wam szczerze, że nie wiem, bo już trochę mam ten podkład, ale uwaga, dlaczego kupiłam nowy podkład? Bo z tym podkładem z Mam jest o trochę gorsza sprawa. Nie dość, że jest w złym stanie, to gdzieś mi tu coś, nie wiem, widać, coś mi tu pękło. No, nie ukrywam, że dużo razy mi po prostu spadł na podłogę. No ale wykorzystam, nie? Ten podkład, albo po prostu jak już przyjedziemy do Wiednia, to go po prostu wyrzucę, a będę ten z Eveline Cosmetics używać, więc biorę te dwa podkłady. Ok, następną rzeczą to jest właśnie mój ulubiony korektor pod oczy z Eveline Cosmetics. Dużo mam w ogóle z tej firmy rzeczy. A powiem wam, że dobrze mi się sprawdza. To jest numerek 2 Pink Vanilla. Więc też go ze sobą biorę. I biorę jeszcze taki korektor z Kobo. Następną rzeczą będzie to róż w płynie. I mam do Was, dziewczyny, pytanie, jak używacie różu w płynie? Bo ja mam wielki z tym problem, a nie ukrywam, że chcę wykorzystać ten produkt, bo mi to leży po prostu w mojej pseudo W toaletce, a chciałabym korzystać, więc dajcie mi znać w komentarzu. I kolejnymi rzeczami to będą teraz tusze do rzęs. I jeden mamy tutaj leczniczy z Eveline Cosmetics, z Eweliny Kosmetycznej. A tutaj mam swój ulubiony tusz do rzęs AA Wings. No, no limit, wolny, czarny. Więc to też ze sobą zabieram. Teraz trochę podstawy higieny. Biorę ze sobą dwa dezodoranty w kulce. Jeden to jest Dove, a drugi Fa, więc też biorę, bo w Austrii powiem Wam, że są bardzo drogie, więc wolę wziąć z Polski. Biorę, oj, <laughs> biorę też dwie szczoteczki do zębów, bo najprawdopodobniej jedną otworzę tam w Austrii, a jedną po prostu chyba tacie na mieszkaniu zostawię, więc biorę te dwie szczoteczki do zębów. Teraz coś do ust. Mam tak. Błyszczyk z Max Factora. Kolejny to jest Eveline Cosmetics. Kolejny też z Eveline Cosmetics. Tu mamy taki z Maybelline. Tak, Maybelline New York. Ten pikantny bardzo. Kolejny z Eveline Cosmetics. Zwykły taki bezbarwny. Kolejny błyszczyk i taki fajny matowy. Tu mam też puder z Bell. Druga nowa rzecz, którą dzisiaj kupiłam, to jest taki fajny bronzer z Wibo, więc on też ląduje w mojej kosmetyczce. I też nie mogło zabraknąć moich ulubionych perfumów. Tu mam z Calvina Kleina Euforię, które lądują. A drugie, które kupiłam dość niedawno, Bee's Knees Vivame. Też są, ładnie pachną, więc też lądują w mojej kosmetyczce. I ostatnią nową rzeczą, którą kupiłam, tylko tą kosmetyczkę muszę na chwilę wziąć na bok. Jest to taka fajna gąbeczka, bo moje gąbeczki Są w złym stanie, więc stwierdziłam, a dobra, kupię sobie na wyjazd małą gąbeczkę. I jak chodziłam sobie po Rossmannie, szukając właśnie gąbeczek, znalazłam taką gąbeczkę, która ma etui. Taką, jak wiecie, na kawę. Ona była chyba jedna z najdroższych rzeczy. Dobra, w sumie tak to pudełko mi nie będzie potrzebne. Bo otwieracie i chowacie. Ja to spróbuję Wam pokazać. O, macie tu. Chowacie tu gąbeczkę i macie, i Wam się nie pobrudzi. Więc i zamaczacie i to ma taki efekt dać, wiecie, nie takie, wiecie, grudki ma twarzy. Więc fajne. Więc to też ląduje do mojej kosmetyczki. Kolejną rzeczą to jest taka superowa paletka, którą tak naprawdę moja mama dostała ode mnie na święta w tamtym roku, ale ja z niej teraz częściej korzystam. Też biorę zapas gumeczek, jakieś pędzle, takie superowe lusterko miniaturowe z kalendarza adwentowego z Miwy, tak samo jak i taki podróżniczy krem. I jeszcze biorę kredkę i jakieś jeszcze inne pędzelki, ale już mi się nie chce po to iść. I biorę ze sobą nigiełkę taką superową z Ziai. Więc tak moja kosmetyczka wygląda na podróż. A ja Wam dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się film podobał, to zostawcie, tak jak mówiłam na początku, łapkę do góry i suba na kanale, żeby być wszystkim na bieżąco. A ja biorę się za montowanie. Do zobaczenia w następnym filmie, najprawdopodobniej już z wyjazdu. Buziaczki, pa!